Dobra, takie pytanie. Chwila, chwila. Takie coś jakby zrzędliwa. No dobra, zrzędliwa.
Chomik.
Jest idiotą.
Yy, okrągły. I kolorowy.
Ja.
Łysa, owłosiona.
Cuda pewnie.
Maluga. Czerwony. Soczysty. Czerwony, zielony. Czerwony z zielonym czymś.
Jest oczywiście mój piesek, który jest słodziutki, ma cztery nogi, ee, wąsy i ma takie srebrne uszka.
Rower.
To co to? Taka z... Co te gruszki?
Różowy, różowy. Dobry, smaczny. Szczur.
Zazwyczaj zwężona na górze, a później ma tak szerzej przy dole. Ma taki dosyć bardzo opływowy kształt i z tyłu ma płetwy, i z boku ma płetwy, i na brzuchu ma płetwy.
G T A pięć.
To troszkę trudne, ale takie, co do każdej laski zarywa, jest chamski, taki niefajny ogólnie.
W podeszłym wieku, krótkie włosy, pasztet.
Mam
O, jakie to
Dwa z fizyki. Najnowszy Need for Speed.
Albo Natalie Portman, albo jakaś laska.